Pamiętam, jak biegłem przez tydzień w deszczu, dzień w dzień, czterdzieści dwa kilometry, temperatury były sześć siedem stopni, a to był wrzesień, Bawaria, Niemcy, więc zaskoczyło mnie to trochę i wiesz, i liczyłem, że będzie cieplej, liczyłem, że nie będzie padało, nagle pada już drugi, trzeci, czwarty dzień, wszystkie rzeczy mam mokre, nie mam suchych butów, które mógłbym założyć, w kamperze zaczyna śmierdzieć, bo ta wilgoć się unosi, ekipa, wiesz, już trochę nastroje siadają, bo nawet nie można wyjść z kampera, tylko ja wychodzę i biegnę. I pamiętam taki moment, kiedy po kilku godzinach biegu zalało mi telefon, nie miałem jak się skontaktować z moją ekipą, przemokłem do suchej nitki, zmarzłem tak, że jak rozwiązała mi się sznurówka, to nie mogłem jej zawiązać, bo mi ręce zdrętwiały. Pochylam się nad tą sznurówką, próbuję ją zawiązać, wkurzam się, że to mi tak nie idzie, że, że już któryś dzień, ja jeszcze nie wiem, ile to będzie trwało. I pamiętam, że wtedy mnie taki spokój ogarnął, ja sobie pomyślałem, ja i tak to zrobię.
Hmm.
Ja i tak to zrobię. Więc a, to było coś, co się we mnie zmieniło, że ja w tamtym momencie odkryłem zamiast, że zamiast narzekać, ja wziąłem to na klatę i nagle jakiś spokój mnie ogarnął i zacząłem, przestałem myśleć o tym, że wszystko musi być idealnie, a zacząłem myśleć o tym, że nieważne jak będzie, ja i tak to zrobię. I takie właśnie to się we mnie zmienia. Ja się wtedy z takim człowiekiem staję. To jest super, naprawdę. Polecam każdemu zrobić coś tak trudnego, że jak wrócisz do domu, to takie zwykłe zadania będą, będą już niczym wielkim.